Witam wszystkich na kanale Inwestowanie Indywidualne. Dzisiaj odcinek z serii krótkich analiz sytuacji na wykresie i spojrzymy na spółkę Dino. Były zresztą takie prośby w komentarzach, aby Dino gdzieś tam na szybko przeanalizować, więc to przychyliłem się w stronę widzów. Proponuję od razu spojrzeć na wykres. Dino w ostatnim czasie zaliczyło mocny, nawet myślę bardzo mocny spadek, bo blisko 11% 22 marca. Stało to się po wynikach finansowych tak właściwie. 21 marca spółka podała, że w czwartym kwartale ten zysk netto wyniósł nieco ponad 348 milionów złotych, natomiast konsensus wynosił blisko 400 milionów złotych, więc troszkę tej różnicy w stosunku do konsensusu rzeczywiście było, no ale jednak pytanie, czy aż na tyle, aby tak tutaj silną reakcję na kursie usprawiedliwić. Kolejna rzecz to też obroty. Proszę zwrócić uwagę na ten słupek wolumenowy. No naprawdę bardzo, bardzo wysoki, dawno tak dużych obrotów na Dino nie widziałem. Z drugiej strony, jeżeli spojrzymy sobie na wykres troszeczkę szerzej i zobaczymy, dokąd tak właściwie ten kurs spadł, no to spadł on w okolice tej niebieskiej linii, która wyznacza nam poziom wsparcia. To są okolice 370 zł, poziom, który kilkukrotnie zatrzymywał spadki w roku ubiegłym, gdzieś na początku, pod koniec sierpnia, potem początek września i w sumie jeszcze w końcówce września również walka o utrzymanie tego poziomu trwała. Poziom ten został wyłamany, ale dlaczego nawiązuję tak właściwie do tej niebieskiej linii? Chodzi mi o troszeczkę bliźniaczą sytuację. Proszę spojrzeć, wtedy trochę mniejszy, bo nieco ponad 8% spadek, no ale również tak właściwie w podobne rejony, z tym, że tutaj jedna sesja tak właściwie ten spadek spowodowała, wtedy ten spadek był jeszcze kontynuowany w sesjach kolejnych, ale jednak bliźniaczość sytuacji moim zdaniem jest zachowana. Następnie obserwowane było odbicie, którego charakter podobny do tego obecnego, z tym, że to odbicie obecne moim zdaniem jest bardziej pozytywne od tego odbicia, które było obserwowane wtedy. Dlaczego? Wtedy kurs gdzieś tam nie wybił tego wsparcia, gdzieś minimum wydaje mi się to były okolice 370 zł i 10 groszy, tak na szybko porównując te dwie świeczki mi się wydaje.
A tym razem proszę spojrzeć, świeczka z 26 marca, więc wtorek, ten tydzień, minimum 361,20 i co ważne, długi dolny cień wyciągnięty ponad poziom wsparcia, koniec końców na zamknięciu. Ja osobiście odebrałbym to pozytywnie, szczególnie, że no jak na razie mamy kontynuację. Wtedy tak nie było, kurs tego wsparcia jakby, może inaczej, nie tyle wsparcia, co samych tych niższych poziomów nie przetestował. Nie było wiadomo, jak inwestorzy zachowają się na tych niższych poziomach. Czy może nastąpi jakaś wyprzedaż akcji, te spadki się jeszcze napędzą, czy już te poziomy na przykład zostaną uznane za atrakcyjne i właśnie powrót ponad wsparcie będzie miał miejsce. Wtedy no, nie udało się jakoś tego dobrze, że tak powiem, sprawdzić. Gdzieś tutaj, potem już w którymś ruchu w tej fali miały miejsce takie wybicia, no ale to już jednak nie jest to, takie wybicie w miarę szybko, na gorąco, one zupełnie inaczej, ma zupełnie inny charakter i zupełnie wiele więcej o kursie i o zachowaniu inwestorów nam powie, niż takie gdzieś tam wybicie po kilku czy nawet kilkunastu sesjach. Kolejna ważna rzecz, do której warto nawiązać, no to luka, która nam powstała. Biorąc pod uwagę charakter spółki, jej przynależność do indeksu WIG20, no raczej jednak większość spółek z WIG-u 20 i myślę, że nawet z mWIG-u 40, no jakichś takich potężnych luk na wykresach przez długi czas nie ma, raczej one w większości są domykane. Co prawda wtedy, jak ta luka powstała, wydawałoby się, że no to odbicie, które teraz pokazuje, ono już do tego domknięcia luki mogłoby prowadzić, no ale jednak nic bardziej mylnego, nastąpiły jeszcze większe spadki, okolice 340 zł zostały przetestowane, no i dopiero ta luka tak właściwie na początku listopada została domknięta, więc no kilka miesięcy minęło. Potem już jak najbardziej myślę, no mogę to nazwać dobre zachowanie kursu, gdzieś tam powrót w okolice 460 paru złotych, potem nawet udało się 480 gdzieś tutaj w tym roku osiągnąć. No ale teraz już zostawiłbym może tą przeszłość i skupiłbym się na tym, co mamy tutaj, bo mamy lukę pierwszą, która widnieje między świeczkami z 6 i 7 marca, również dość sporą. Potem mamy no, kontynuację tak właściwie tego spadku, który gdzieś tutaj się na przełomie lutego i marca zapoczątkował. No i mamy teraz tą lukę świeżą po wynikach, tak ją może nazwę. No i mamy jakąś pierwszą próbę odbicia.
Czy to jest próba, która docelowo będzie miała za zadanie w tej pierwszej fali domknąć chociażby tą pierwszą lukę, no bo moim zdaniem wypadałoby domknąć obie, biorąc pod uwagę te czynniki, które wymieniłem wcześniej, ale jeżeli to już miałby być ten ruch, to myślę, że na ten moment może być troszeczkę trudno stwierdzić, czy na pewno, ponieważ no, mamy bliźniaczą sytuację, tak jak już wspominałem, do tego, co obserwowaliśmy wtedy, z tą różnicą, że tak jak powiedziałem, teraz to odbicie wydaje się bardziej prawdziwe po prostu, tak to określę, ale jednak myślę, że takim sygnałem, który świadczyłby o tym, że w stronę domknięcia luki no, z większym prawdopodobieństwem kurs będzie dążył, byłoby wyjście świeczką ponad najwyższy poziom tej świeczki z 22 marca. To było dokładnie 392 zł. Tak tutaj taki kurs najwyższy wtedy został odnotowany. Jeżeli udałoby się osiągnąć najlepiej zamknięcie gdzieś podczas kolejnej sesji na poziomie na przykład 390, chociażby 250, 393 zł, gdzieś w tych rejonach, no to wtedy myślę, że no ten ruch w stronę domknięcia luki byłby dużo, dużo bardziej prawdopodobny niż teraz, no bo jednak jakieś takie ryzyko powtórki tego, co widzieliśmy tutaj, czyli no, ponownego gdzieś dojścia w stronę tej niebieskiej linii i takiego ruchu, no, który w sumie nie wiadomo, czy będzie zwiastował gdzieś kolejną próbę powrotu w stronę domykania luki, czy będzie na przykład zwiastował za jakiś czas wybicie ponownie tego wsparcia i spadki, tak jak to miało miejsce poprzednio. Także w przypadku Dino raczej na ten moment ostrożnie podszedłbym do tematu, skupiłbym się na obserwacji najbliższych sesji. I tak jak powiedziałem, jeżeli udałoby się zamknąć powyżej tej świeczki, to byłby moim zdaniem sygnał, który to prawdopodobieństwo by zwiększał, sygnał bardzo pozytywny i wtedy jak najbardziej domknięcie luki byłoby prawdopodobne. Jeżeli nawet wskaźniki jakoś strasznie mocno by na to nie zareagowały, zostałoby miejsce do wzrostu, to możliwe, że nawet ten impuls byłby kontynuowany. No raczej nie na domknięcie tej pierwszej luki, która gdzieś mniej więcej na poziomie 450 zł, powiedzmy tak średnio nam widnieje, ale na przykład jakiś ruch w stronę 415, 420 zł moim zdaniem jak najbardziej mógłby się na spółce zrealizować. W tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Dajcie znać, co sądzicie o Dino, jakie według Was są perspektywy na najbliższy czas, jeśli chodzi o zachowanie kursu, co myślicie o tych dwóch no, dość dużych lukach i o tym, jak spółka będzie sobie w najbliższym czasie radzić. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Zachęcam też do udostępniania tego materiału i do subskrybowania kanału. Do usłyszenia. Cześć!